Dzień doberek. Przedstawiam Państwu przepiękną lilię. Lilia Rosa Lili się nazywa. Ona ma takie podwójne płatki. One nie posiadają pręcików. Te płatki zastępują nam pręciki. Jest przepiękna. Przepiękna. Idealna do bukietów. Jest pachnąca. No i świetna dla alergików. Właśnie, że nie rozprzestrzenia tego pyłku, bo ona nie ma tych pręcików z pyłkiem. Piękna, prawda? Słuchajcie, możecie oczywiście kupić sobie na sztuki albo luźno do wazonu. Lilia Rosa Lili do nabycia w kwiaciarnia Ławeczka Tczew. <laughs> No bo gdzie indziej, nie? No bo gdzie indziej. Okej, mamy takie. Ale mamy jeszcze normalne, zwykłe. <laughs> Chociaż nie wiem, czy są takie zwykłe. O, tam mi się urwa. Proszę bardzo, ta też będzie przepiękna. Będzie taka różowa, jasna. O. Zapraszam Was serdecznie na zakupy do kwiaciarnia Ławeczka w Tczewie. O, tu mi się nadłamała, ale to może jak wyciągałam z wazonu albo z opakowania. Także o, taki bukiet byłby petarda, nie? <laughs> Lilie, świeżynki do nabycia. Zapraszam Was serdecznie.